Róża Gumienna po gali Polsat Boxing Night. Witamy serdecznie. No i tak naprawdę chyba jako środowisko MMA powinniśmy powiedzieć gratulujemy.
Dziękuję ślicznie, witam serdecznie wszystkich.
W takim razie Ciebie chciałbym zapytać, jak Ty sobie wizualizowałeś ten pojedynek, a jak byś skonfrontowała to z tym, co Cię spotkało finalnie w ringu?
O, no wyobrażenia mi się wydaje podobnie. No, może troszeczkę założenia miałam inne, bo <laughs> więcej myślałam, że te proste będą gdzieś tam wchodziły, ale Ewa miała takie ustawienie ciała, że nie do końca to poszło, więc sobie w narożniku cały czas modyfikowaliśmy to, więc miałam bardzo celne wskazówki. No jedyne, co sobie mogę zarzucić, teraz z perspektywy mi się wydaje, że może było trzeba narzucić większe tempo, żeby faktycznie pokazać, że jakąś tam przewagę. Z perspektywy też może mówię, jakby było 8 rund. No generalnie wielki szacunek dla Ewy, bardzo dziękuję Ewie, dziękuję Tomaszowi Babilońskiemu, Przemysławowi Krokowi, w ogóle Polsat Boxing Night, Polsat, no bo ogromne zaufanie w moim kierunku, że debiutantka <laughs> zawalczyła w drugiej walce wieczoru na Polsat Boxing Night. No dla mnie ogromne wydarzenie, ale wiadomo, no jestem prawdziwym sportowcem i ambitny i oczekiwania moje rosną w miarę jedzenia, ale myślę, że chyba była dobra walka. No. <laughs>
Ale podobało ci się?
Jestem mile zaskoczona, bo to, co nie zawsze mi tam wcześniej gdzieś w kickboxingu wychodziło, że byłam tu i teraz, że słyszałam wszystkie wskazówki mojego narożnika, prosto w oczy patrzyłam się w Ewie, widziałam, jak te ciosy gdzieś tam jakiś odzew mają. No i to jest dla mnie ważne, bo gdzieś tam z roku na rok wydaje mi się, że się rozwijam i to, że pamiętam wszystko z walki, dla mnie jest wskazówką, że faktycznie byłam w walce, nie byłam obok walki.
A ta piosenka Ewy po walce? Też się podobała?
Nie słyszałam, szczerze mówiąc. Nie.
Zaśpiewała piosenkę o róży. Musisz po prostu obejrzeć, bo to wiesz.
O kurczę, no to ja go róży, to na pewno ładne. Nie wiem. Nie wiem, powiedziała, że Mikołaj do mnie nie przyjdzie, ale do mnie przyjdzie Mikołaj, ja się cieszę. I tą czekoladę jakieś <laughs> zaraz mi dadzą, to będę miała Mikołaja tak czy tak.
Jak się czułaś kondycyjnie? No bo jeżeli dobrze liczę, z matematyki byłem cienki, no ale 3 razy 6 mi wychodzi 18.
2 minuty mieliśmy rundy.
2 minuty jednak.
No.
No to wychodzi, to jest 12, dystans w MMA 15. Pytam, jak tu czułaś się kondycyjnie, no bo jednak inna intensywność troszeczkę, inna praca, większa ilość przerw.
Właśnie tak jak rozmawialiśmy tutaj z moim teamem, gdyby było 8 tych rund, to nie mówię, że ja się nie zmęczyłam, że nie czułam tego obciążenia, ale wydaje mi się, że jeszcze dwie takim tempem bym była w stanie zrobić, bo gdzieś tam patrząc treningowo, że nawet na pewnym takim zmęczeniu jestem w stanie utrzymać koncentrację i w sumie mogłoby być 8 rund.
Słuchaj, a podnosiła tutaj Ewa Piątkowska ten temat, że dystans pomiędzy wami był troszeczkę dłuższy i to jej nie pasowało, bo był to kickbokserski dystans, gdzie prawdopodobnie no, jesteś przyzwyczajona do zadawania kopnięć. Faktycznie tak było? Czułaś, że jest troszeczkę za daleko, czy co?
No, generalnie utrzymałyśmy dość, dość duży dystans. Ja myślałam, że Ewa będzie bardziej skracała ten dystans, więc byłam gotowa w sumie na, że to ja będę ten dystans wydłużać, a miałam wrażenie, że momentami no ona go skracała, ale no, z całym szacunkiem dla Ewy, ale tak no, te proste jej nie wchodziły. Tak naprawdę no, jak coś dostałam, to chyba w tym, po jakichś moich ciosach, jak zostałam, nie odskoczyłam, to chyba wtedy coś dostałam. Ale no, bardzo mało było tych ciosów z Ewy ataku, mam wrażenie, tych trafionych, nie?
A jeśli chodzi o porównanie fizyczne, tak, bo złapałyście się kilka razy i też pytaliśmy o to Ewę, nie będziemy ci zdradzali, co ona powiedziała, to wysłuchasz na naszych wywiadach. <laughs> Natomiast jak ty czułaś, tak mówiąc już konkretnie, jej siłę, bo ona zamierza przejść do MMA, jak czułaś fizycznie, bo bardzo podobne warunki fizyczne macie i też powiedzmy siłowo, gdybyś mogła chociaż ocenić.
Nie, nie czułam się słabsza siłowo, wręcz myślałam, że ona z tego klinczu będzie w stanie wykorzystać, bo typowo bokserskie jakieś są takie myczki, że gdzieś tam po dołach można bić, czy podbródki, no w sumie ona się o to nie pokusiła. No ja próbowałam jakiegoś podbródka na odejściu, a wydaje mi się z perspektywy, że ona tego nawet nie próbowała jakoś mocno. No siłowo ja czuję się dobrze, też w sumie osoby, które ze mną ćwiczą i moje przeciwniczki mówią, że jakąś taką naturalną siłę mam, zachowując dynamikę. Na pewno jest silną zawodniczką, na pewno jest doświadczoną, ten boks jest fajny, dokręcony, ale tak jak w sumie mnie straszono bardziej, że ten prawy gdzieś tam taki nakładaniec Ewy, czy te lewe są mocniejsze, to nie, to tu akurat się mile zaskoczyłam.
A jeśli chodzi o twój warsztat, bo było widać, że przynajmniej jedna akcja taka dość dobra ci wyszła, kiedy przedłużyłaś serię. Zadałaś jedną akcję i od razu poszłaś drugą i trafiłaś. Ona była bardzo zdziwiona tym, bodajże pierwsza lub druga runda. Czemu nie kontynuowałaś tego?
To ciężko teraz powiedzieć, czemu nie robiłam. Wiadomo, że założenia są takie, walka później też wychodzi, to nie jest tak, że ja tylko to, co ja sobie wymyślę, to to wejdzie, bo Ewa przecież jest dobrą pięściarką i Ewa umie reagować na to, co wszystko, więc jak raz to się udało, no to Ewa wyciągnęła na pewno wnioski i później gdzieś to mi już tak nie leżało. Albo no po prostu no coś może u mnie nie zagrało, ale fakt jest taki, że pewnie gdyby więcej takich serii dłuższych było, no to kto wie, jakby się ta walka skończyła, nie?
A półdystans, była szansa na to, żeby nawiązać walkę w półdystansie, bo zaczynałyście klinczować, kiedy dochodziło do półdystansu. Mało było tego na treningach? Nie przerabiałaś tego raczej?
Ale też nie czuję się, że to tylko jest z mojej strony te klincze, bo Ewa też bardzo niską głową wchodziła, więc to nie czuję się, żeby to było tylko z mojej winy, że to do klinczu dochodziło. Ja to nie było w moim zamyśle, żeby ją klinczować, to tak wychodziło po prostu z walki, nie? To nie była na pewno moja taktyka, to z czystym sumieniem powiem, że to nie było zamierzone. To chyba z dwóch stron tak wychodziło.
Bardziej chodziło mi o zadawanie ciosów na dół, bo kilka razy nawet chwyciłaś, bo ona narzekała, że nie mogła ręki wyciągnąć, bo ty trzymałaś tą ręką, a widziałem, że drugą ręką nieźle nasuwałaś tam ją gdzieś w okolice nerek.
To źle? <laughs> No taki boks jest.
Nie, ja tylko pytam.
<laughs> No próbowałam kombinować. Jak mała rękawiczka jest, to wydaje mi się, że ostatnio z walką z Magdaleną Rak też mi się udało między klincz gdzieś tam włożyć. No tu jest większa rękawica, więc ta ręka nie dochodziła. No próbowałam wszystko to, co robiłam na tarczach i właśnie dziękuję całemu mojemu teamowi, Shocker MMA, Puncher Wrocław, Kacper Mielnik, Janusz Janowski, no tutaj Artur Ostaszewski, no cały mój w ogóle team, trenerzy mentalni, moja sponsorzy, no bo każdy dołożył jakąś tutaj cegiełkę. Ciężko przepracowałam i naprawdę uwierzcie mi, że chciałabym to przenieść na pole MMA.
Ja bym chciał w takim razie zapytać o werdykt. Ewa powiedziała, że była przekonana, że wygra ten pojedynek, ale jak usłyszała, że jest decyzja jednogłośna, to troszeczkę zadrżało serce, jak było w twoim wypadku, bo w twoim wypadku domniemam, że być może to by się pojawił uśmiech na twarzy, jak usłyszałeś, że jest jednogłośnie.
No ja powiem szczerze, bo nie chcę być tu wyniosła, bo naprawdę ja wielki szacunek mam dla Ewy, ale szczerze wam powiem, że czułam, że te ostatnie rundy, no to ja gdzieś tam dyktowałam, to ja atakowałam, te doły obijałam i to nie jednym, bo ja lewy, prawy wchodził, więc szczerze wam powiem, no tak pewnie z takim zamysłem, że w kickboxingu czasami jak się końcówkę zaznaczyło i pokazało, że to się jest twardym, no to się wygrywało. I szczerze mówiąc, no miałam tą nadzieję, że to mogę też ja wygrać.
W takim razie zapytam jeszcze o kickboxing. A który z elementów, który masz wyuczony, który jest już jakby w twoich odruchu, jak zwał, tak zwał, pracy nóg, nie wiem, pracy rąk, w twojej opinii pomógł, zaskoczył cię tym, że ci pomógł w tym pojedynku? Bo widać, że no, Ewa mówiła o tym chaosie, że zawodnicy MMA są chaotyczni i ciężko przewidzieć, natomiast ona nie do końca jest taką zawodniczką MMA z krwi i kości, która się na tym wychowała i ma odruchy jakieś już wyuczone, więc wracając do pytania, który element w twojej opinii mógł tu pomóc, a nie zwróciliście na to wcześniej może uwagi?
Znaczy, który mi pomógł teraz?
Tak, tak.
No na pewno w ogóle ja jestem ruchliwą zawodniczką, w której dyscyplinie gdzieś tam nie walczę, czy to było K1, czy MMA w tej chwili, no to wydaje mi się, że to chodzenie na nogach moje jest na fajnym poziomie. No i zawsze tak było, ale tutaj no też w sumie więcej mogłam nawet na tych nogach chodzić, bo mogłam zostawiać przednią nogę z przodu i nikt mi jej nie okopywał, więc myślę, że tak po prostu no i troszeczkę się przestawiam, no bo i K1 troszkę inaczej stałam, w MMA inaczej, tutaj inaczej, no tak mi się wydaje, że taki osoba super niezwiązana ze sportami walki nie ma świadomości, że to są tak duże różnice między tym wszystkim, między poruszaniem się, między ustawieniem się. A ja tak naprawdę tak sobie nawet siedząc w pokoju z moim teamem rozmawiałam, no chyba mało jest takich osób, które na wysokim poziomie walczyły w K1. W MMA ambitnie idą do góry i mam nadzieję, że też będą. No i ja w sumie wskoczyłam na Polsat Boxing Night. No w tej chwili mam trochę rozgoryczenie, bo Żałuję, że czegoś tam jeszcze nie zrobiłam w tej walce, ale myślę, że z perspektywy no będę super to wspominać.
K1, boks, MMA, co teraz, turniej białych pasów?
<laughs> Nie, nie, już nie przesadzajmy.
A może ADCC, skoro był...
No nie mam żadnego pasa, nawet białego. <laughs> No ja chyba nie wiem, no jakbym chciała kiedyś na jakieś tam pojechać na BJJ, to tak typowo, tak może tylko dla fanu. Ale nie, no naprawdę, tak jak podkreślałam, MMA jest tym, na czym się skupiam, no chyba że faktycznie coś mega interesującego pojawiłoby się tam w boksie, to jestem w stanie pewnie po dyskusjach z teamem, bo to wszystko robię tak naprawdę, nie jestem sama sobie, rzepkę skrobię, tylko to jest dużo ludzi, którzy współpracują ze mną. Zobaczymy, jak się potoczy, ale celem jest MMA i naprawdę bardzo poważnie do tego podchodzimy. I ja się mocno poświęcam, cały mój team się poświęca. Uwierzcie mi, że moje życie prywatne tak mega, mega jest na boku w tej chwili, bo mam ambitne cele.
A jeszcze zapytam, bo Emilia Czerwińska dzisiaj bodajże albo wczoraj zdobyła tam chyba srebrny medal na jakichś zawodach jiu-jitsu. Kickbokserka z kadry, znacie się doskonale. Były jakieś rozmowy na temat walki między wami?
Coś tam kiedyś chyba na początku, ale w sumie to wyszło chyba, że ona coś sprowokowała, później się z tego wycofała, nawet pisała mi, że to nie, ona tam nie chce i w ogóle, więc to tam się skończyło na jakichś takich instagramowych rzeczach. No ja nie ukrywam, no mam tylko 3 walki, ale no ja tak naprawdę no teraz chcę się mierzyć już z nazwiskami, no bo też nie mam 20 lat, mam 31 <laughs> lat i albo idę na głęboką wodę i gdzieś tam się pnę jak najszybciej, no albo jak to nie zatrybi, to idę na emeryturę sportową, ale jeszcze daleko jest do tej emerytury. No i w zasadzie musiałaby Emila, to i tak samo jak Ewa, musiałaby Emila i Ewa nadgonić to trochę, no bo w tej chwili no nijak ma się mi ani walka tak naprawdę z Emilą w MMA i ani z Ewą. Mamy fajne nazwisko, Jak dopniemy to nazwisko gdzieś tam w zamysłach na luty, to będziecie też zaskoczeni.
To co? Czekamy.
Tak jest.
Dziękujemy.
Dziękujemy i gratulujemy.
Dzięki ślicznie.